Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dzisiaj dawno się nie nagrywa, to potem tak się mówi, nie? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek serii Ulubieńcy. Tym razem przedstawię Wam pięć napojów, które musicie spróbować, kiedy przyjedziecie do Szwajcarii. Lub jeśli mieszkacie w Szwajcarii, bo wiem, że tacy ludzie też mnie oglądają. Zajrzyjcie koniecznie do poprzedniego odcinka, który podepnę Wam w opisie. Tam jest wszystko wyjaśnione. No i myślę, że dzięki temu będziecie mogli zrozumieć, o co chodzi z tą całą serią Ulubieńcy. Zapraszam Was również na Facebooka, bo to tam głosujecie, jaki odcinek pojawi się jako kolejny na moim kanale. No i też często macie wpływ na to, co w takim odcinku będzie. Także zapraszam Was na Facebooka, którego link też znajdziecie w opisie do tego filmu. A teraz, no nie przedłużając tego wstępu, ruszamy z ulubieńcami. Dzisiaj mam dla Was taką prośbę, żebyście oglądali ten film do końca, bo na końcu będę miała dla Was małe zadanie. Albo możecie też przewinąć, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany, o czym będę mówić. Dzisiaj zdecydowałam się przedstawić Wam pięć napojów, które koniecznie musicie spróbować, kiedy przyjedziecie do, przyjedziecie do Szwajcarii, bo Szwajcaria ma takich napojów naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych rzeczy, które warto spróbować i których u nas w Polsce nie ma. Zacznę od czegoś dosyć banalnego, co może Wam się wydać takie zwykłe i kompletnie nieciekawe, ale myślę, że jako y, taki produkt ze Szwajcarii może być całkiem interesujące. Otóż w Szwajcarii bardzo często możecie spotkać coś, co nazywa się Apfelschorle, a jest to po prostu coś, co możecie w zasadzie zrobić w domu sami, bo sok jabłkowy zmieszany z gazowaną wodą mineralną, oczywiście w odpowiednich proporcjach. Ja jednak nie chciałam Wam przedstawiać takiego typowego, zwykłego, nudnego Apfel Schorle, dlatego e, przygotowałam Wam coś, co e, jest z firmy, która również takie Apfel Schorle produkuje, e, ale jest to produkt troszeczkę inny. Jest to napój firmy Ramseier, e, a mianowicie jest to pozornie sok jabłkowy. Jest to napój, który ma dziewięćdziesiąt procent soku jabłkowego i dziesięć procent soku gruszkowego, dzięki czemu ma naprawdę bardzo fajny, bardzo przyjemny smak. Z tej samej firmy właśnie możecie kupić tradycyjny Apfel Schorle, no i dużo innych Schorlej z innymi mieszankami owoców, z porzeczkami, z winogronami. Także po prostu są to soki zmieszane z wodą w dużej mierze. No i tutaj jest ich naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. One są smaczne i są o tyle mniej niezdrowe, że mają dosyć taki prosty skład i również, no wiecie, to są po prostu soki z wodą, więc też nie, nie ma tutaj jakichś cudów. No i nie musimy bać się, że są to jakieś konserwanty czy jakieś niezdrowe rzeczy. Także serdecznie polecam ogólnie napoje firmy Ramseier. No i mi najbardziej smakuje właśnie ten, czyli po prostu e, jabłko z gruszką.
Kolejnym produktem w naszym zestawieniu jest coś, o czym myślę, że już Wam troszeczkę wspominałam, ale chyba nie tak dużo. Mianowicie jest to napój Rivella. Jeżeli jesteście ciekawi, jak niektórzy reagują na picie tego napoju, bo jest to coś bardzo specyficznego, to na dole dostaniecie odnośnik do filmu Magdy w Szwajcarii, która ten napój próbowała na swoim kanale. No i chyba nie za bardzo jej smakował, ale film naprawdę jest bardzo fajny. No i pokazuje właśnie to, że jedni ten napój bardzo lubią, a drugi go szczerze, drudzy go szczerze nie znoszą. Ja należę do tej em, pierwszej grupy, czyli bardzo lubię Rivellę. E, dlaczego ona jest taka, e, nie wszystkim smakuje? Bo po prostu to jest napój, który jest zrobiony w bardzo dużej części z serwatki, czyli z tego, co zostaje po produkcji sera. I e, on ma dość specyficzny smak. Jak dla mnie to jest <laughs> trochę taki jak Sprite, taki po prostu napój gazowany, lekko kwaśny, słodki, e, z dosyć ciekawym smakiem. Pokazuję Wam teraz Rivellę zieloną, która nie jest taka klasyczna, ponieważ klasyczna jest niebieska i czerwona chyba jest klasyczna najbardziej. Niebieska to jest taka, która ma chyba mniej kalorii. E, tak. A Rivella zielona to jest Rivella, która jest z zieloną herbatą i ona ma taki troszeczkę lżejszy smak i wydaje mi się, że jest po prostu najsmaczniejsza. Teraz oczywiście pojawiły się również Rivelle o takich smakach sezonowych, jest brzoskwiniowa, jest rabarborowa, które też są bardzo dobre, ale dla mnie są po prostu za słodkie. No i jednak jeżeli mam wypić Rivellę, to taką klasyczną, zieloną najchętniej piję. I tutaj e, ta zielona Rivella ma czterdzieści procent mniej kalorii e, i tutaj jest również napisane, że ta zielona Rivella zawiera dwadzieścia pięć procent serwatki. Także taki fajny, słodki napój, który zawiera dwadzieścia pięć procent serwatki. Koniecznie musicie go spróbować w Szwajcarii, bo po prostu uważam, że jest to tak szwajcarskie. Słuchajcie, no kto inny mógłby wpaść na zrobienie napoju z czegoś takiego, z odpadu, z produkcji sera tak naprawdę? No tylko Szwajcarzy, więc umówmy się, jeżeli tutaj będziecie, to koniecznie tego spróbujcie. Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to produkt trzeci, a jest to coś, co ja bardzo lubię, ale piję dość rzadko, bo jest słodkie i nie zawsze y, tak naprawdę mam na to ochotę. A jest to Passaia. Passaia jest y, dokładnie tej samej firmy co Rivella, więc jest produkowana w tym samym miejscu. A jest to napój y, z marakują. Jest pyszny, jest taki, który kwaśny, trochę słodki, więc jeżeli lubicie takie smaki, to naprawdę bardzo, bardzo polecam. Jest oczywiście gazowany, jak wszystkie te produkty, ale tak one są bardzo mało gazowane, to nie jest jakiś taki poziom nagazowania, który tam będziecie bardzo, bardzo odczuwać. To jest dość lekko gazowany napój, ale jest naprawdę Bardzo, bardzo dobre. Także jeżeli będziecie tutaj, to również polecam rozejrzeć się za Passają. Jeżeli lubicie marakuję, jeżeli lubicie kwaśne smaki, to myślę, że z pewnością Wam to zasmakuje. Przedostatni produkt to coś, co odkryłam stosunkowo niedawno, więc um, myślę, że będzie dobre dla osób, które lubią mrożoną herbatę, ale czasami mają ochotę na coś troszeczkę innego. A jest to Celanowa. Jest to produkt, który składa się w połowie z herbaty. Oprócz tego ma w składzie takie rzeczy jak e, ekstrakt z szarotki, żurawinę i sok z granatu. Także sami widzicie, skład jest bardzo ciekawy, jest bardzo szwajcarski, bo szarotka to jest coś, z czego tutaj jest mnóstwo rzeczy. Zresztą no, Edelweiss bardzo się kojarzy ze Szwajcarią i tutaj mnóstwo tych produktów z, czy z samym obrazkiem tego kwiatuszka szarotki, czy po prostu z szarotką jest. Także wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo szwajcarski napój, który może posmakować właśnie tym, którzy lubią mrożoną herbatę i po prostu czasami mają ochotę na coś troszeczkę innego. Na koniec coś, na co pewnie wszyscy czekali po tej miniaturce, którą zrobiłam. Ja szczerze mówiąc byłam lekko zaskoczona, ponieważ piję to raz na jakiś czas i troszeczkę się coś pozmieniało. Mowa tutaj o Cannabis Ice Tea. Co się pozmieniało? Ja tą herbatkę raz na jakiś czas piję. I jeszcze pół roku temu ta herbatka miała tutaj na dole napis Swiss Cannabis Ice Tea. Ale jakiś czas temu przeniesiono produkcję do Austrii i teraz tutaj jest z boku napis, że jest to wyprodukowane w Szwajcarii z użyciem szwajcarskich konopi. Dlatego też zdecydowałam się dodać tą herbatę do tego zestawienia, bo jest to coś bardzo ciekawego, co tak naprawdę mnóstwo moich znajomych próbuje, kiedy tutaj przyjeżdża i wszyscy są z tego bardzo zadowoleni. Chociaż większość twierdzi, że smakuje jak po prostu trawnik, ale yy, no jest to ciekawe i, <laughs> i na pewno wiele osób chce coś takiego spróbować. Także nie jest już to, że tak powiem, w stu procentach szwajcarski produkt, bo tak jak mówię, jest produkowany teraz w Austrii. No niemniej jednak wydaje mi się, że jest na tyle szwajcarskie, ponieważ powstało tutaj, ponieważ, yy, ponieważ mm, nadal są wykorzystywane rzeczy, yy, które są yy, produkowane w Szwajcarii, więc jak najbardziej do tego zestawienia się ta Ice Tea nadaje. Dziękuję za oglądanie. Tak jak mówiłam, na końcu czeka na Was małe zadanie. Mianowicie wymyśliłam, że kolejny odcinek ulubieńców pojawi się w momencie, kiedy pod tym filmem będzie sto łapek w górę, sto kciuków w górę. Także dawajcie kciuki w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek ulubieńców. Ja Wam powiem szczerze, że to jest challenge, bo na moim kanale e, chyba film, który jest najbardziej popularny, ma osiemdziesiąt łapek w górę. Także to jest challenge dla Was i dla mnie, bo nie wiem, czy ten film się spodoba Wam na tyle, żeby zdobyć aż tyle łapek w górę. Ale jeżeli tak będzie, to kolejni ulubieńcy pojawią się na kanale i Wy będziecie mogli wybrać to, jaka grupa produktów ma się w tych ulubieńcach ze Szwajcarii znaleźć. Także piszcie swoje propozycje w komentarzach, zostawiajcie kciuki w górę. No i oczywiście nie zapomnijcie zajrzeć na Facebooka, na którym dużo się dzieje i na którym naprawdę macie duży wpływ na to, co się będzie pojawiać na blogu i na YouTubie, bo ja zawsze Was o to pytam, no i zawsze cenię sobie Wasze zdanie. Także do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!